Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Dzień dobry z rana. Coś by trzeba było dzisiaj porobić troszkę. No i tak myślę tutaj to trochę uprzątnąć, żeby nie stało. Ten stół wniosę do stodoły. Opryskiwaczem trzeba ogólnie wyjechać, bo tutaj przyjedzie kupa piachu dzisiaj do usypywania stodoły. Czyli jako tako <clears throat> idzie pomału, idzie pomału, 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 to pomału, ale idzie do przodu. Ten stół to chyba tędy trzeba będzie wprowadzić tymi drzwiami. I tam go poszuram sam jakoś. Nie jest taki ciężki, żeby aż panikować. Forszajem trzeba byłoby odjechać. W ogóle to ja muszę ten opryskiwacz jeszcze zacząć robić, bo ja już muszę jechać pryskać zaraz znowu. To pewnie jeszcze dzisiaj lance rozłożę, wydmucham wszystkie te sekcje. Albo i nie. Tak sobie pomyślałem, jak, jak przodem dojadę do tego, do siatki o tam, to on się chyba tutaj rozłoży, żebym miał blisko, ale zobaczymy. Na razie to nim jadę za, za stodołę. No i tutaj niech sobie stoi. Miało tak padać wczoraj. Chyba padało wszędzie oprócz moich rewirów. Tam gdzieś koło Świdnika padało, koło Lubartowa padało, a u mnie nie padało. I chuj, no, nic nie przybyło. Tak dziw, że to się jeszcze utrzymuje. Ale rzepak przez noc jak przykwit już. Dobra, mamy zabrany yy, opryskiwacz. To teraz trzeba ten regał i stół wtargać jakoś. W ogóle to ja muszę jechać po te. Ja muszę jechać po widły do palet. Mogę to zrobić teraz. I czym mi to pomoże? No coś by mi pomogło na pewno. Ale którędy by to wstawić? Tędy nie wstawię, bo tu jest zablokowane.
No. Tu trzeba zacząć sprzątać znowu jeszcze, ja pierdzielę. No ale jeszcze chcę tam dokończyć wszystko, co zacząłem. Dopiero będę szedł dalej w tą stronę. Tutaj też mam do roboty. Tą zaprawę, ce, e, zaprawę w workach, co mam, to jest tynk cementowy. Ale ja go wezmę, rozrobię mieszadłem w wiadrze, w wiadrach czy w kastrze jakiejś i będę musiał opierdzielić silosy. To oczyścić najpierw. Tutaj zrobić taką obrzutkę dookoła silosu. No i wszystkie trzy dookoła, nie? Bo tutaj jest szczelinka. Szczelinki są. I tam podchodzić pewnie woda może, nie? Nawet na pewno podchodzi. To jest raz, że woda, a dwa, jak ja podłączam dmuchawę, o, na przykład tutaj jest, podłączam dmuchawę podpodłogowo do tego przyłącza i dmucham, to to zamiast podłogą perforowaną iść do góry i tą rurą wychodzić, to pięćdziesiąt procent idzie bokami. Pod, między betonem a, a cementem, nie? I dlatego to jest konieczne do wykonania. <coughs> Ta zaprawa tynkarska sobie poradzi. Oblepię tak dookoła, oblepię i to przyschnie i, i wsio. Mam nadzieję, że to nie odpęknie. A jak odpęknie, to będę sobie radził jakoś inaczej, a, a ta zaprawa to i tak ręczna, a nie maszynowa, tak więc wiecie, nie problem. O, to mi się połamało właśnie na polu ostatnio. O, uchwyt. No i teraz trzeba jechać nowe kupić. Dwie sztuki takie. Mam założone ze starych lanc. Yy, ze starych lanc, ale tam są inne końcówki. Takie yy, bez, tak jakby bez tych dysz niebieskich. Tylko czerwona. Nie wiem, czy to kurde tym turem? No turem wiozę do tego pod drzwi i to wszystko, a tak chuj mi. Już jestem w tym miejscu. Nawozu trochę coś się rozsypało. Trochę na ogród się rzuci, może na ziemniaki. Można na ziemniaki stosować taki nawóz? Można, czemu nie?
Muszę jeszcze rozwalić ten słupek. Poidła. A, żeby poidła rozwalić, to muszę rury poza pozatykać. Tu wychodzi. I będę musiał takie końcówki założyć. O. A to jedną to mam, no. A nie, ta nie. Ta jest dalej na wąż. O takie końcówki. Korki takie. A to miało iść tu i tam woda. A to do zdjęcia chyba będzie już. Drabinę porozkręcać. Tu i tu, poidło wek, słupek wek. Może i to tak będzie. Może to i tak będzie tutaj. Coś tutaj nie gra. No. Stabilnie. Tu półka wyleciała. Kawałek półki. No i już pół warsztatu zrobione. No, piwo jest, wino jest. Tutaj ta lampa już jest nawet gotowa pod stół. O. O, zobaczymy. Na razie jeszcze zobaczymy. Ale trzeba już pomału to wszystko działać.
Ja właśnie będę wyjeżdżał po widły do palet, a ten dystrybutor jednak, jednak będę chciał sprzedać. Ja już go używał nie będę. Patrzcie, znalazłem na Allegro identyczny, osiemset osiemdziesiąt złotych kosztuje plus wysyłka. On przepompował, ma tutaj, ma główny licznik, dwa tysiące, dwadzieścia tysięcy litrów przepompował. dwadzieścia tysięcy litrów jest sprawny, plus do tego Mauser. osiemset osiemdziesiąt kosztuje nowy, ja chcę cztery stówy za niego, plus Mauser stuwa. No bo to y, dwie stówy Mauser kosztuje. Wszystko po pół ceny u mnie, kurwa, jak w Biedronce. Jedyny mankament to teraz o, wąż pęk. Trzeba go przeciąć tu, założyć jeszcze raz i więcej nie ma mankamentów. Czyli ogólnie sprawny. Ten wąż jest trzymetrowy. No i Mauser do zalewania. Tutaj jest dziura. A tu. Tu jest e, zrobiona dziura do tego węża z sitem, ze smokiem i on sobie zasysa sam. To nie jest zalewowy, sam zasysa, nie? Nawet z dna. Wszystko dossie. E, także ja jadę. Zaraz będziemy działać. Się uda czy nie? O kurwa! Jedną stroną tylko złapało. Jest. Kurwa, tamtego to będzie kłopot wyciągnąć.
To nie mały. Ten to jeszcze chyba pójdzie. A, ja go mogę paletą zdjąć. No żebym ja coś widział. Nic, kurwa. Nic a nic. Chuj w ciemno. Busa pcham. Idzie, kurwa. Ło. No niby jest. Nie wiem, czy tak go wieść, czy za uszy. Za uszy bezpieczniej by było. Do betonu na jedynce, pierdzielę. Ten drugi to by chciał się pewnie tutaj postawić z powrotem na tą paletę. Gdyby go tak ładnie poprosić. To mamy tak. Puszczaj, kurwa. Haka. O.
Haka. Tylko żeby te widły nie przebiły później, jak on się postawi. No kurde. Mało miejsca. To jakoś by wykorzystać, ale jak, jak to jest suwane? To normalnie trzeba zawiązać ją. Nie powinno puścić. Ach kurde. Ach kurde. Coś niby idzie. Coś niby jest. Ciekawe, czy podjadę tak blisko. I się tak głęboko w sumie.
Kurwa, że on się tylko w Big Baga. Że on się tylko w Big Baga nie wbił. Ruszył się. A czemu? To trzeba opuścić. Ta strona jest niżej. I chuj. I poleciał. Rozdupcyłem coś. Mm. Aj, kurde. Co on się tam kurwa zaparł? No tam między jakieś deski, kurde. Bo tam się ta ostatnia ta wywaliła. Ale jakby go teraz tym pasem ściągnąć do tego, przyczepić, to ja bym go chyba wyjął w taki sposób. Coś mi się wydaje.
I co wy na to? Ma to prawo wyjść, czy to nie ma prawa? No zobaczymy. Do góry, teraz i do tyłu. A potem aby go za uszy złapać. O kurwa! Wbiłem się. Już jest do dupy. Wszędzie folii napchać.
Nie, folia na nic. Tu i tu przebite. Zaraz to zakleję. Dobra, mam taki spray, klej w sprayu. Nakleiłem takie folie i to jest szansa, że utrzyma. Już jakiś czas minęło. Niech on przyschnie, ale chyba już będzie dobrze. Mam założone troczki. <coughs> Próbujemy to wywieźć. No trzyma, nie sypie. Nie wiem, czy dojadę, ale jak na razie nie sypie. Dobrze jest, mamy z głowy. Teraz jeszcze ten stół trzeba wnieść tam. On jest taki stabilny jak moje gospodarstwo kiedyś. <clears throat> Mam taką osłonę z Ursusa, z prasy. I tak planuję wyciąć to tu, tu. I mamy fajny emblemat Ursus. Można byłoby zrobić jakieś podświetlenie i gdzieś to do mojej szóstki zamontować. Ale jeszcze nie mam pomysłu gdzie. Halo? No i przyjechała fura piachu. Kurwa, kawał składu. No i dobra. Piotrans firma. Tu jest, nie wiem ile to metrów, ponad piętnaście na pewno. sześćset pięćdziesiąt złotych za taką wywroteczkę, jakby ktoś chciał. Kontakt, to przekażę. Idzie.
Podjedź. Teraz M T Z będzie miał co robić, kurwa. Spadnie ładnie. Może śmiało. Kurwa, żebym ja go tylko nie zajeździł, tego M T Z. Spora kupa! Bo kurwa, wapna jak przywożą, to jest trzy razy mniej. Czemu tak? Poszło wszystko! No i ładny żwirek. Przygęści się beton i ogień na tłoki. Dobra, mamy to załatwione. Piachu kupa. Pierwsza idzie ta strona. Koparką trzeba... Koparką to ja i tak muszę busa załadować ją zaraz, bo jadę kopać jeszcze dzisiaj. Kurde, kiedy ja to wszystko zrobię? No i tutaj będę już M T Z-em sobie usypywał. Jadę teraz do Parczewa kupić zaślepki. Odkręcić trzeba poidło. Co tam miałem? A, w kosiarce urwałem, kurwa, sznurek muszę kupić. O, tutaj pomógł mi kierowca wnieść regał, bo, bo pamiętacie, ta stabilność jego. Nie wiem, co z tym regałem, czy jego nie rozpieprzyć, ale może gdzieś coś się postawi. Tutaj koło stołu zaraz będzie stał. Czy coś, czy jakoś tak. Tutaj to pójdzie pewnie dwie takie wywrotki, chociaż nie, nie wiem. Nie chcę spekulować. Na razie zobaczymy, ile wyjdzie mi, jak to wsypię tutaj. Trzeba to jeszcze zagęścić. Także ja się z wami żegnam. Koniec pierwszej części dnia. Widzimy się w drugiej. I do zobaczenia.
Niech plon będzie z nami.